Ori and the Blind Forest. Gra, która opad szczęki będzie wywoływać równie często co lawinę bluzgów. Dlaczego? Szczękozwis zawdzięczamy przemagicznej oprawie audiowizualnej. Powiedzenie, że to jedna z najpiękniejszych gier, jakie powstały, nie będzie przesadą. Interaktywna baśń poruszy nas ciepłymi melodiami i ręcznie rysowanymi planszami dwa D. Poziom detali i różnorodność tytułowego lasu oczaruje Was nie jeden raz. A dlaczego lawina bluzgów? Dlatego. Gra bywa trudna i często będzie rzucać Wam wyzwanie. W żadnym wypadku nie jest to jednak wada. Wręcz przeciwnie, zaliczyłbym to do jej najmocniejszych zalet. Ori gatunkowo stanowi klasyczną Metroidvanię. Mechanikę tego typu gier odtwarza wzorowo, nie oferując przy tym nic świeżego. Może poza drzewkiem umiejętności i możliwością stawiania checkpointów w dowolnym miejscu za kryształy energii. Gra oferuje prostą, oszczędną oraz ciepłą historię o miłości i ratowaniu świata, co idealnie wpasowuje się w jej baśniowe ramy. Niestety, opowieść nie zerwie czapek z głów. W moim przypadku przyczyniło się to do niedosytu. Jasne, bywa wzruszająco, a ptasi antagonista jest wyjątkowo wyrazisty, ale ostatecznie zabrakło mi w tym wszystkim pewnej dozy nieprzewidywalności. Nie zmienia to jednak faktu, że Ori and the Blind Forest to gra wyjątkowa i zdecydowanie warto w nią zagrać. Nie zaskoczę Was fabułą czy mechaniką, ale atmosfera i grywalność wynagrodzą to z nawiązką, tworząc idealny dowód na to, że gry od dawna są już formą sztuki.